Sędzia spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: Jesteśmy gotowi wydać wyrok. Żołądek podszedł mi do gardła. Nie mogłam oddychać. Zacisnęłam dłonie na stole tak mocno, że aż paznokcie wbijały się w drewno. Myślałam, że to już koniec. Że zaraz stracę syna. I wtedy, zupełnie niespodziewanie, mój sześcioletni syn Tymek wstał z ławki dla publiczności. Podszedł na środek sali sądowej, trzymając w dłoni zmiętą kartkę papieru, którą rano wsunął do swojego plecaka ze Spidermanem. Jego głos był cichy, ale wyraźny. Wysoki sądzie, powiedział. Chciałbym coś przeczytać. Cała sala zamarła. Ani szmeru, nawet pojedynczego szelestu. Wszystkie oczy zwróciły się ku niemu, malutki chłopiec w zbyt dużym, granatowym swetrze, stojący przed sędzią, trzymający kartkę obiema rękami tak, jakby była jedyną rzeczą, która trzyma go w pionie. Nie mogłam mówić. Nie mogłam się ruszyć. Tylko patrzyłam na niego, a moje serce waliło tak mocno, że aż bolało. To, co powiedział potem, zmieniło wszystko. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. A teraz zaczynamy. Nazywam się Julia Kamińska. Mam trzydzieści trzy lata, jestem niezależną graficzką i mamą małego chłopca o imieniu Tymoteusz Tymek. Ma sześć lat. Uwielbia dinozaury, masło orzechowe i zasypiać przy zapalonym świetle. Ma moje oczy i spokojny, uważny sposób obserwowania świata po swoim tacie. Zanim wszystko zamieniło się w koszmar, nasze życie było proste. Nie idealne, ale proste. Mieszkaliśmy w małym, dwupokojowym domku na obrzeżach miasta. Czynsz był do ogarnięcia, a w ogródku było wystarczająco miejsca na piaskownicę i zardzewiałą huśtawkę, którą kupiłam z drugiej ręki. To nie było wiele, ale było nasze. Mój mąż, ojciec Tymka, zginął dwa lata temu w wypadku samochodowym. To był deszczowy wtorek. Pamiętam jeszcze, co gotowałam, kiedy zadzwonił telefon. Kurczak w warzywach na patelni. Nigdy więcej tego nie przyrządziłam. Przez jakiś czas nie wiedziałam, jak w ogóle dalej funkcjonować. Byliśmy razem od czasów studiów. Był pierwszą osobą, przy której czułam się bezpieczna. Tamtego dnia straciłam nie tylko partnera. Straciłam też wspólną przyszłość, o której marzyliśmy.
Ale miałam Tymka. I to mnie uratowało. Dni po śmierci Arka zlały się w jedną szarą plamę. Byłam w żałobie i wykończona, ale wciąż wstawałam dla Tymka. Pakowałam mu śniadaniówkę, zaprowadzałam go do przedszkola z uśmiechem na twarzy, a potem wracałam do domu i płakałam w stos prania. On nigdy nie widział, jak się rozsypuje. Dbałam o to. Potrzebował siły, więc nią się stałam. Zbliżyliśmy się do siebie jak nigdy wcześniej. Tymek kulił się obok mnie na kanapie pod swoim ulubionym kocykiem i szeptał. Nie smuć się, mamusiu. Jestem tu. Nie mówił wiele, nie musiał. Mieliśmy swój rytm. Swój sposób wspólnego leczenia się z bólu. A potem pojawiła się Halina, moja teściowa. Od samego początku Halina mnie nie akceptowała. Uważała, że nie jestem wystarczająco elegancka, że nie pochodzę z odpowiedniej rodziny. Kiedyś, jeszcze za życia Arka, powiedziała przy nim. Julia to dziewczyna z dobrym sercem, ale powinna znać swoje miejsce. Arek zawsze to zbywał. Mówił, że się przyzwyczai, że z czasem zmięknie. Nigdy nie zmiękła. Po jego śmierci zaczęła wchodzić w nasze życie z cichą, uporczywą determinacją. Na początku myślałam, że ona też przeżywa żałobę. Że po prostu chce mieć kontakt z wnukiem. Pozwalałam jej przychodzić. Zapraszałam ją na urodziny, występy w przedszkolu, obiady rodzinne. Ale jej komentarze nie ustawały. Za późno go kładziesz spać. Kropka. Potrzebuję więcej dyscypliny. Kropka. Nie potrzebuję tego całego emocjonalnego głaskania. Kropka. Krzywiła się, kiedy śpiewałam Tymkowi kołysanki na dobranoc. Albo kiedy pozwalałam mu samemu wybrać ubrania, nawet jeśli kompletnie do siebie nie pasowały. Czułam jej ciągły, cichy osąd. Pewnego popołudnia przyłapałam ją w kuchni, jak wręczała Tymkowi broszurę o prywatnej szkole z internatem. Nigdy wcześniej o niej nie słyszałam. Gdy powiedziałam, że nas na to nie stać, odpowiedziała bez zmrużenia oka. Cóż, niektóre środowiska po prostu bardziej sprzyjają dzieciom. Nie każda matka to rozumie. Nie odpowiedziałam. Ale od tamtej pory zaczęłam stawiać granice. Ograniczyłam wizyty. Wprowadziłam jasne zasady. Wtedy zrobiło się lodowato. Zaczęła podważać wszystko, moją pracę, moje finanse, moje macierzyństwo. Pewnego dnia Tymek wrócił od niej po weekendzie i zapytał. Mamusiu, myślisz, że byłbym szczęśliwszy, gdybym mieszkał z babcią?
To było jak cios nożem. W tym momencie zrozumiałam, że to nie jest już kwestia miłości czy wsparcia. To była walka o władzę. Halina nie tylko myślała, że robię wszystko źle. Ona chciała przejąć kontrolę. Zobaczyła lukę i postanowiła z niej skorzystać. Dwa tygodnie później do drzwi zapukał listonosz. Przyniósł grubą kopertę. Dokumenty sądowe. Wniosek o odebranie mi opieki nad synem. Usiadłam na podłodze w kuchni. List zgniatałam w rękach. Tymek oglądał bajki w salonie, kompletnie nieświadomy, że jego świat zaraz wywróci się do góry nogami. We wniosku Halina domagała się pełnej opieki nad Tymkiem. Nie współdzielonej. Nie ograniczonej. Pełnej. Twierdziła, że jestem emocjonalnie niestabilna, finansowo niepewna i niezdolna do zapewnienia dziecku bezpiecznego domu. W dokumentach były całe akapity, w których malowała mnie jako wrak człowieka, zapłakaną wdowę, która nie potrafi nawet ubrać dziecka, nie mówiąc o jego wychowaniu. I najgorsze, w części miała rację. Tak, byłam w żałobie. Tak, zdarzało mi się płakać pod prysznicem i zapominać o praniu. Ale każdego dnia stawiałam się dla mojego syna. Karmiłam go. Przytulałam. Pomagałam w zadaniach domowych. Całowałam w czoło, gdy budził się z koszmaru. Byłam jego bezpiecznym miejscem. A teraz ktoś chciał powiedzieć światu, że to nie wystarcza. Zadzwoniłam do Leni, mojej starszej siostry. Przyjechała w ciągu godziny. Przeczytała dokumenty dwa razy, zanim w końcu się odezwała. Ona gra nieczysto, Julka. Ale nie możesz jej pozwolić wygrać. Zatrudniłam obrońcę z urzędu, bo nie było mnie stać na nic więcej. Był miły, ale przepracowany. Jego rady sprowadzały się głównie do bądź spokojna, uprzejma i dokumentuj wszystko. Kropka. Nie budził zaufania. Tymczasem Halina wynajęła jednego z najlepszych prawników rodzinnych w województwie. Facet specjalizował się w głośnych sprawach opiekę nad dziećmi. Był błyskotliwy, doświadczony i potrafił obrócić nawet najmniejszy fakt przeciwko mnie. Zaczęłam prowadzić dziennik każdego spotkania z Haliną. Przeszukiwałam archiwum maili, wydobywałam szkolne raporty Tymka, notatki od pediatry, zdjęcia, wiadomości od nauczycieli i wszystko, co mogło pokazać, że mój syn jest zdrowy, bezpieczny i szczęśliwy. Każdego wieczoru, kiedy Tymek już spał, siadałam na podłodze w salonie, otoczona segregatorami i wydrukami, a w tle leciały powtórki seriali tylko po to, żeby moja głowa się nie rozsypała. I w końcu przyszedł dzień pierwszej rozprawy. To miała być tylko procedura wstępna, ale już wtedy się przeraziłam.
Halina przyszła w granatowym garniturze, wyglądając jak prezes dużej korporacji. Uśmiechnęła się do Tymka, gdy wszedł na salę, ale jej wzrok był utkwiony we mnie, czujny i zimny, jak drapieżnik śledzący ranną ofiarę. Jej adwokat był opanowany i pewny siebie. Doskonale wiedział, jak przedstawić mnie w złym świetle. Nie ma stałego dochodu, powiedział. Pracuje z domu, o ile w ogóle. Nie ma bliskiej rodziny w okolicy. Cierpi na lęki i wciąż wyraźnie przeżywa żałobę po mężu. Uważamy, że pani Kamińska, mimo dobrych chęci, nie jest emocjonalnie zdolna do zapewnienia dziecku odpowiednich warunków na dłuższą metę. Chciałam krzyczeć. Chciałam wstać i powiedzieć, że żadne z tych stwierdzeń nie czyni mnie złą matką. Ale zostałam na miejscu. Tak jak kazał mi prawnik, spokojna, uprzejma. W domu Tymek też czuł, że coś jest nie tak. Pewnego wieczoru, po umyciu zębów, zapytał. Mamusiu, czy będę miał dwa domy? Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, więc skłamałam. Nie, kochanie. Mama po prostu musi załatwić pewne sprawy dla dorosłych. Wszystko będzie dobrze. Ale w głębi duszy nie byłam tego taka pewna. Halina zaczęła sięgać po jeszcze bardziej perfidne zagrywki. Zgłosiła anonimowy donos do opieki społecznej. Ktoś rzekomo twierdził, że zostawiam dziecko samo w domu. Pracownica socjalna pojawiła się niespodziewanie, kiedy akurat prowadziłam rozmowę z klientem przez Zoom. Tymek w piżamie budował z klocków Lego przy kuchennym stole. Odpowiedziałam na wszystkie pytania, oprowadziłam ją po mieszkaniu, zaoferowałam kontakty do nauczycieli i pediatry Tymka. Była uprzejma, ale jej obecność zostawiła po sobie dym, który nie chciał się rozwiać. Następnego wieczoru zamknęłam się w łazience i płakałam w stos prania. W tym samym tygodniu Tymek narysował dla mnie rysunek. Byliśmy na nim my, dwie patyczkowe postacie trzymające się za ręce przed naszym domem. Nad moją głową unosił się dymek z napisem: Kocham cię bardziej niż wszystko. Kropka. Przykleiłam ten rysunek na lodówkę i wpatrywałam się w niego bardzo długo. Nie wiedziałam, jak to się skończy. Ale wiedziałam jedno. Całym swoim ciałem, każdą komórką nie poddam się. Nie oddam mojego syna. Nie bez walki. Noc przed ostatnią rozprawą prawie nie zmrużyłam oka. Siedziałam przy kuchennym stole z zimną herbatą w ręku, a wokół mnie rozłożone dokumenty, maile od nauczycielki Tymka chwalące jego postępy, notatki od pediatry o jego prawidłowym rozwoju, rysunki z przedszkola.
Wydrukowałam nawet plakat z biblioteki, gdzie co wtorek chodziliśmy na wspólne czytanie dla dzieci z mamami. Chciałam być gotowa. Musiałam pokazać, że Tymek nie tylko przeżywa przy mnie. On się rozwija. Ale wątpliwości nie odpuszczały. A co jeśli sędzia zobaczy mnie tak, jak Halina? A jeśli uznają, że żałoba mnie osłabiła? Że emocjonalność, delikatność i szczerość to nie przymioty matki? Lena przyszła wieczorem, by mi pomóc. Przyniosła przekąski, których nie tknęłam, i teczkę ze starymi zdjęciami, które, jak mówiła, mogłam wykorzystać. Trzecie urodziny Tymka. Pierwszy dzień w przedszkolu. Selfie z kuchni, gdy piekliśmy ciasteczka i całe byłyśmy w mące. Masz wszystko, czego potrzebujesz, powiedziała cicho, kładąc dłoń na mojej. Musisz im tylko pokazać, kim naprawdę jesteś. Po jej wyjściu znalazłam Tymka siedzącego po turecku na podłodze w swoim pokoju. Pisał coś na kartce wyrwanej z zeszytu. Co tam robisz, kochanie? Zapytałam, klękając obok. Podniósł wzrok, poważny jak nigdy. Piszę list, odpowiedział. Dla sędziego. Zamarłam. List? Tak, skinął głową. Na wypadek, gdyby nie wiedzieli, jak bardzo chcę zostać z tobą. Poczułam, jak ściska mnie w gardle. Tymek? To bardzo miłe, ale... Wszystko w porządku, mamusiu, przerwał szybko. Nie powiem niczego złego o babci. Tylko chcę, żeby wiedzieli, jak to jest być z tobą. Złożył kartkę na cztery części i wsunął ją do plecaka. Wezmę ją ze sobą. Na wszelki wypadek. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Część mnie chciała mu zabronić. Powiedzieć, że to nie jego rola. Ale ta druga część, ta, która wiedziała, jak mądry, wrażliwy i czujący jest mój syn, tylko skinęła głową i przytuliła go mocno. Następnego ranka było zimno i szaro. Tymek założył swój ulubiony granatowy sweter z naszywką dinozaura na rękawie. Związałam mu włosy w mały koczek, tak jak lubił, i spakowałam dodatkową przekąskę tak na wszelki wypadek. Siedzieliśmy razem w ciszy na ławce w tylnej części sali sądowej. Halina pojawiła się w eleganckim płaszczu i lakierowanych szpilkach. Jej adwokat wszedł z teczką, która wyglądała na droższą niż cała moja garderoba. Starałam się na nich nie patrzeć. Skupiłam się tylko na dłoni Tymka w mojej.
Kiedy sędzia nas wywołał, wstałam razem z moim prawnikiem i wzięłam głęboki oddech. Prawnik Haliny mówił pierwszy. Mówił o stabilności finansowej, o rutynie i o korzyściach płynących z dwurodzicielskiego modelu, który Halina miała rzekomo symulować z pomocą opiekunki i korepetytorów. Sugerował, że mój dom to miejsce pełne chaosu i emocjonalnej kruchości. Trzymałam twarz spokojną. W myślach powtarzałam słowa Leni, pokaż im, kim jesteś naprawdę. Kropka. Kiedy przyszła moja kolej, mówiłam spokojnie. Opowiedziałam sędziemu o naszych codziennych rytuałach w szkole, zadaniach domowych, bajkach na dobranoc. Pokazałam dowody postępów Tymka, jego przyjaźni, poczucia bezpieczeństwa i komfortu w domu. Nie płakałam. Nie błagałam. Mówiłam prawdę. I wtedy, właśnie w momencie, gdy sędzia pochylił się, jakby miał zamknąć rozprawę, Tymek pociągnął mnie za rękę. Wstał, wyszedł zza ławki i podszedł powoli do przodu. Wysoki sądzie, powiedział, trzymając tę samą złożoną kartkę papieru. Mogę coś przeczytać? Sędzia zamrugał zaskoczony. Napisałeś coś, synku? Tymek skinął głową. Tak, proszę pana. To dla pana. Sala ucichła zupełnie. Nawet Halina wyglądała na zaskoczoną, zamarła w bezruchu. Sędzia spojrzał na mnie, potem znów na Tymka. Dobrze, powiedział cicho. Czytaj. Tymek rozłożył kartkę, wygładził ją na biurku i odchrząknął. Stał tam, malutki i spokojny, trzymając tę kartkę tak delikatnie, jakby była ze szkła. Jego głos nie drżał. Nazywam się Tymoteusz Kamiński. Mam sześć lat. Lubię dinozaury, tosty z serem i bawić się z moją mamą. Chcę mieszkać z mamą. Cała sala zamarła. Sędzia pochylił się lekko do przodu, dłonie złożone pod brodą. Tymek spojrzał w kartkę i kontynuował. Moja mama przytula mnie, kiedy jest mi smutno. Robi naleśniki w niedzielę i pozwala mi polewać syropem, nawet jak rozleję. Śmieje się z moich żartów, nawet jak nie mają sensu. Kiedy mam koszmar, pozwala mi spać w jej łóżku. Nazywa mnie swoim serduszkiem. Mój oddech zamarł. Czułam, jak oczy zaczynają piec, ale nie śmiałam mrugnąć. Nie chciałam uronić ani sekundy.
Tymek mówił dalej, jego małe palce ściskały papier mocno. Czasem tęsknimy za tatą i razem płaczemy. Ale potem mama opowiada mi o nim historię, zapalamy świeczkę i mówimy dobre rzeczy. Mówi, że można być smutnym i szczęśliwym jednocześnie. To w porządku. Zrobił pauzę, spojrzał na sędziego. Wiem, że babcia mnie kocha, ale mówi, że mama jest zbyt miękka. A ja myślę, że bycie miękkim to coś dobrego. Nie chcę mieszkać tam, gdzie nie można czuć. Chcę być z osobą, która pozwala mi być dzieckiem. Ostrożnie złożył list i rozejrzał się po sali. Wszyscy milczeli. Nawet Halina spuściła wzrok. Chciałem tylko, żeby pan wiedział, dodał cicho. Potem odwrócił się, wrócił do mnie i usiadł, chwytając mnie za rękę. Chciałam się rozpłakać. Sędzia odchylił się w fotelu. Przez długą chwilę milczał. W sali panowała absolutna cisza, jakby wszyscy wstrzymali oddech. Napięcie było niemal namacalne, jak ładunek elektryczny unoszący się w powietrzu. W końcu odezwał się. Sąd przyjmuje do wiadomości oświadczenie złożone przez małoletniego, pana Tymoteusza Kamińskiego. Choć zazwyczaj unikamy stawiania dzieci w pozycji świadka, jego słowa były wyraźnie jego własne i odzwierciedlają wyjątkową dojrzałość emocjonalną. Uważam je za poruszające. Moje serce podskoczyło, a potem znów zamarło. Poruszające to jeszcze nie wyrok. Sędzia spojrzał na prawnika Haliny. Przejrzałem wniosek i dokumentację złożoną przez panią Halinę Nowacką oraz jej zespół prawny. Nie stwierdzono żadnych oznak przemocy, żadnych problemów zdrowotnych ani opinii specjalistów, które świadczyłyby o tym, że pani Kamińska jest niezdolna do sprawowania opieki. Halina otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale sędzia uniósł rękę. Ponadto kontynuował, dziecko wyraziło jasne i świadome pragnienie pozostania z matką, co w tej sprawie ma istotne znaczenie. Odwrócił się w moją stronę, a jego spojrzenie złagodniało. Pani Kamińska, sąd uznaje, że posiada pani pełną zdolność do sprawowania wyłącznej, prawnej i fizycznej opieki nad synem. Kwestia kontaktów z panią Nowacką może zostać uregulowana poprzez mediację, lecz nie widzę podstaw do odebrania pani prawa do opieki. Przez moment nie mogłam się ruszyć. Jakby ktoś właśnie zdjął ze mnie dwutonowy ciężar. Kolana mi się ugięły, ręce trzęsły, ale pochyliłam się i objęłam Tymka. Wtulił się we mnie, zaciskając ramiona wokół mojej szyi tak, jak zawsze, gdy potrzebował poczuć się bezpiecznie. Tylko że tym razem to ja potrzebowałam tego najbardziej. Przechodziłyśmy obok Haliny. Nie odezwała się. Siedziała sztywno, ze zaciśniętą szczęką, palce wajtw uchwyty torebki aż zbielały.
Nie triumfowałam. Nie patrzyłam nawet w jej stronę. Po prostu szłam dalej, trzymając dłoń mojego syna najmocniej, jak potrafiłam. Wyszliśmy na zewnątrz, gdzie słońce zaczęło delikatnie rozgrzewać chłodne powietrze. Tymek zmrużył oczy, uśmiechnął się do mnie. Mamusiu, dobrze mi poszło? Klęknęłam i pocałowałam go w czoło. Uratowałeś nas, kochanie. Następnego dnia dom wydawał się inny. Nie dlatego, że coś się fizycznie zmieniło. Tymek jak zawsze wstał wcześnie i zaciągnął mnie do kuchni, żebyśmy razem zrobili płatki śniadaniowe. Meble stały tam, gdzie zawsze. W powietrzu unosił się znajomy zapach lawendowej świecy, którą zapalałyśmy podczas śniadania. Ale we mnie coś się przesunęło. Już nie tylko przetrwałam. Ja walczyłam. I wygrałam. Tego poranka znalazłam list Tymka, ten sam, który przeczytał w sądzie, przyklejony do lodówki magnesem w kształcie dinozaura. Podpisał się na dole czerwoną kredką i narysował małe serduszko. Stałam tam długo, czytając każde zdanie jeszcze raz, aż oczy mi się zaszkliły i musiałam usiąść. Napisał ten list nie dlatego, że go o to prosiłam. Nie dlatego, że sądził, że to pomoże mi wygrać. Napisał go, bo widział mnie. Czuł naszą więź. I w swoim małym, ale odważnym sercu postanowił ją ochronić. Po południu poszliśmy tylko we dwoje do parku. Pozwoliłam mu huśtać się zdecydowanie za długo i kupiłam mu loda, mimo że do obiadu została tylko godzina. Gdy wróciliśmy do domu, zapytał. Mamusiu, możemy zadzwonić na stary numer taty i nagrać wiadomość, jak dawniej? Wzięłam telefon i przyłożyłam mu do ucha. Szeptał cicho. Tatusiu, sędzia powiedział, że mogę zostać z mamą. Byłem dzielny, tak jak ty. Tym razem nie powstrzymałam łez. Ludzie często nie doceniają, ile dzieci rozumieją. Myślą, że mały wiek oznacza brak świadomości. Ale Tymek wiedział. Czuł napięcie. Widział zmęczenie na mojej twarzy, słyszał szeptane rozmowy przez telefon, zauważał, że wieczorami długo siedzę przy jego łóżku. Widział wszystko. I mimo to wybrał nadzieję. Wybrał miłość. Kilka tygodni później spotkaliśmy się z mediatorem, by omówić warunki wizyt Haliny. Atmosfera była napięta, ale rzeczowa. Zgodziłam się na jedno nadzorowane spotkanie w miesiącu. Nie dlatego, że chciałam ją w naszym życiu, ale dlatego, że Tymek ją kochał. W swój sposób. A ja nie chciałam, żeby uczył się, że miłość musi iść w parze z nienawiścią.
Halina nigdy nie przeprosiła. Ani za sprawę sądową, ani za kłamstwa, ani za próbę rozbicia tego, co zbudowałam. Ale to już nie miało władzy, by mnie złamać. Zrozumiałam coś ważnego w całej tej historii. Bycie matką nie znaczy być idealną. Nie znaczy mieć największy dom, najlepszą pracę, ani znać wszystkie odpowiedzi. Bycie matką to stawanie się codziennie, nawet gdy jesteś wykończona. To przedkładanie potrzeb dziecka nad własny strach, dumę czy ból. To dawanie miłości, nawet jeśli nie jesteś pewna, czy to wystarczy. Bo dla dziecka to wystarczy. Kiedyś myślałam, że bycie miękką to słabość. Że jeśli za dużo płaczę, jeśli za mocno przytulam Tymka, to tylko utwierdzam Halinę w przekonaniu, że się nie nadaje. Ale dziś widzę to inaczej. Miękkość to nie słabość. Miękkość to bezpieczeństwo. To siła tam, gdzie naprawdę się liczy. To Tymek mi to pokazał. Zdarza się, że budzę się w środku nocy i przez chwilę mam wrażenie, że cały ten wyrok to tylko sen. Cicho idę korytarzem, zaglądam do pokoju Tymka i patrzę, jak śpi, nogi splątane w koc, buzia lekko uchylona, jedna ręka przytula pluszowego tygrysa, jakby ten znał wszystkie sekrety wszechświata. Wtedy wypuszczam z siebie oddech. Jest dobrze. Więcej niż dobrze. Jesteśmy cali. Jeśli jesteś rodzicem albo kiedykolwiek walczyłeś o kogoś, kogo kochasz, wiesz, jak to jest. Znasz ten strach, to poczucie bezsilności i ogień, który się wtedy w tobie zapala. Znasz to uczucie, kiedy ktoś cię nie docenia, ocenia z góry i mówi, że nie jesteś wystarczający. Ale mam nadzieję, że znasz też to drugie uczucie, że twoja miłość ma znaczenie. Nawet jeśli jest cicha. Nawet jeśli jest kwestionowana. A jeśli nikt ci dziś tego nie powiedział, robisz to lepiej, niż ci się wydaje. Jeśli spodobała ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.